No i cześć wszystkim. Zaczynamy kolejny raz zawody Catfish Cup Poland. Jesteśmy w Płocku. Wczoraj wam nic nie nagrywałem, bo w sumie nie miałem inwencji żadnej twórczej. Byliśmy zmęczeni podróżą, też po tygodniu pracy, bo przed samym wyjazdem miałem mega młyn w robocie, więc e, w ogóle nie miałem żadnej weny. Musieliśmy, musieliśmy się wyspać, odpocząć. Rozłożyliśmy sobie namiot. W sumie, kurczę, widzicie, miałem wam nagrać, pokazać, jak to wyglądało. Ale zapomniałem, nieistotne, pokażemy wam na naszej miejscówce, jak to będzie wyglądało, jakie mamy plany, później wam opowiem. Teraz co? Teraz zaczynamy, spakowana już łódka, tam widzicie z tyłu, e, mamy zapakowany mandżur, jesteśmy dosłownie jak cygani dowaleni po sam sufit. W składzie na Catfish Cup Poland nie jestem z Piotrkiem tym razem. Piotrek nie mógł pojechać, więc pojechałem z małżonką, z czego w sumie jestem bardzo szczęśliwy. I no słuchajcie, jako jeden z niewielu, bo chyba jest jeszcze jeden taki team, będę miał kobietę w namiocie, co nie? Więc no, są tego plusy. I jest ze mną jeszcze siostrzeniec, więc jesteśmy w składzie trzyosobowym. Będziemy walczyć głównie na stacji, popływamy też na pewno w wercie, na pewno też w trollingu. Zobaczymy, nie mamy presji, przyjechaliśmy tutaj w sumie spotkać się ze znajomymi, pogadać, pośmiać się, poopowiadać kocopoły jakieś różne. Więc zobaczymy, mamy zamiar się dobrze bawić, odpoczywać, relaksować się. Oczywiście jak nam jakaś rybka wpadnie, będziemy mega szczęśliwi. Plan jest, czy wypali, to zobaczymy, bo tak naprawdę nie wiem dokładnie, jak tam woda wygląda i no i czy będzie mniej więcej tak samo jak na Google Maps, bo kilka miejscówek wytypowałem i czy się uda tam rozstawić, czy tam akurat będziemy wędkować. Zobaczymy, będziemy improwizować. Dobra, pokażę wam jeszcze łódeczkę. No i co, no i co, słuchajcie, widzimy się na miejscówce, startujemy. Tutaj proszę, telewizja, <laughs> Catfish Cup Poland. Startujemy, łódka jest załadowana po sam korek, walizka mojej żony z kosmetykami, różnymi rzeczami, furmanka. No i co, zaraz ładujemy się, jeszcze zapakujemy żywce, startujemy, no i widzimy się na miejscówce. I cóż, no, życzę powodzenia i do zobaczenia w dalszej części.
Dobrze? To dobrze pana?
No.
No, takie powiem ci. No, standardem uderzył na tak.
No i słuchajcie, popływaliśmy chwilę w trollingu. Na razie na tą chwilę jesteśmy w dupie, no tam pewnie widzieliście, bo coś tam nagraliśmy przez chwilę, ale nawet nie było za bardzo możliwości, bo w Płocku jest taki wiatr w granicach pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, fala jest olbrzymia, my nie mamy za dużej łódki, no bo to jest tylko Tangiri czterysta, więc średnio przyjemnie na takich falach się wędkuje, no jakimś wędkowaniu wertykalnym, no próbowaliśmy oczywiście, ale łatwo nie było i, i, i trochę to się mija z celem i z sensem. E, Więc wracamy z powrotem w trollingu. No i cóż, no i zobaczymy, rozstawiamy zestawy na stacji. Kolejna druga noc, może coś jeszcze nagramy, pokażę wam, jak tę stację będziemy rozkładać. Popłyniemy chwilę teraz jeszcze w tym trollingu. No jest tu ciężki odcinek rzeki, słuchajcie, no są wypłycenia nawet do zero przecinek cztery dziesiątych metra, tak więc trzeba uważać, silnik co jakiś czas podnosić. Średnio przyjemna odcinek rzeki, więc pełna, pełna, pełna improwizacja. No i cóż, walczymy. Mam nadzieję, że coś wyskubiemy, jakąś chociaż honorową rybkę jedną. I tyle, no, relaksujemy się, miło spędzamy czas. Chyba to jest najważniejsze. A reszta, no to jakby odbijemy sobie to gdzie indziej, w Krakowie, Francji czy, czy gdziekolwiek indziej.
No więc warunki są ciężkie, więc, yy, więc też dzisiaj, z tego co wiem, nie, nie za dużo tych ryb chłopaki połapali. I tyle, no. Próbujemy, próbujemy, próbujemy. Tyle, ile umiemy, my to zwykłe amatory, więc wiecie zresztą. Dobra. Musisz uważać na
Właśnie ja tak na odwrót lecę.
zestaw. No tu masz zaznaczony zestaw, bo to go znaczyłem.
A on będzie pod wodą, to nie?
No dobrze, ale trzeba przed nim ustawić, co nie?
Nie przed tego.
No przetniesz, bo jest dosyć płytko, więc... Dobra.
No.
Ustawiaj się przed nim. No tu jest płytko. Tu mamy jeden, dwa. Musisz płynąć na linię tamtych. Kamil, przed nim masz być, nie za nim. Co ty robisz?
Wiem, tylko chciałem coś wziąć ciało.
Bardziej tam, bo zaraz przetniesz ten zestaw.
To nad nim.
Co?
No jestem teraz nad nim.
No ale ja nie chcę stawiać tam, tylko wzdłuż tego. Zajebiesz się w akcji i przetniesz zestaw. I zwolnij. Coś jesteś... Mówię, że jesteś za daleko.
Cofnąć?
Dobra. Kamil, ja wiem, że ty słuchasz. Słyszysz, a nie słuchasz, ale słuchaj mnie, bo to jest bez sensu. Jak mówię, masz płynąć i gdzie stawiamy, to mnie słuchaj, bo teraz mamy skrzyżowane zestawy. Widzisz? No. Masz właśnie swoje pomysły, kur... jebiste. Po to robię znaczniki, po to ci mówię, gdzie masz płynąć, żeby właśnie nie było takiej akcji. Teraz sobie wyobrażę, że mamy tu dwumetrowego suma.
No i słuchajcie, kolejny dzień. Zwijamy szybko zestawy e, i co? No i próbujemy jeszcze powędkować w wercie. Na tą chwilę nie poszło nam niestety, nie mamy, nie mamy nic. Fajnie mieliśmy ustawione zestawy, zresztą pokażę wam, w którym miejscu. Może przebitkę zrobię. Tutaj jest taka wzdłuż przykosa fajna. Tu mamy z lewej strony już pół metra, a tu nam schodzi taki spad do dwa trzydzieści, dwa czterdzieści i wszystkie zestawy tak po kolei mieliśmy poustawiane tutaj na przykosie. E, tutaj mieliśmy dwa dołki, oczywiście dołek tutaj, to mówię o głębokości tam dwa dwadzieścia, mniej więcej dwa dziesięć, e, no bo tu wszędzie jest półka takiej z łacha, z piachu i tu jest osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt metr głębokości. No i nic, no nie udało się, kolejna noc na pusto niestety. No i co? No warunki są jakie są, widzicie, że wiatr, wiatr napieprza, jest ogólnie słabo. Zwijamy zestawy, już nie pieprze się, nie wyjeżdżamy z kamieniem, nie wyciągamy tych żywców. Zrywam zrywki tutaj z łódki, bo jak słyszycie i widzieliście przed chwilą, fala jest olbrzymia, więc szkoda czasu na jeżdżenie, wyciąganie tych zestawów. Jak jakiś żywiec spadnie, trudno. Już nie będziemy się nad tym, że tak powiem, modlić, ani rozkminiać tego. Ściągam zestawy, próbujemy jeszcze aktywnie wędkować, czyli wert. Zaraz wyskakujemy, jeden zestaw robimy na żywca, drugi na rosówki. Do tego popłyniemy może kawałek w trollingu i miejmy nadzieję, że chociaż ta honorowa rybka nam wpadnie. Ale słuchajcie, nie mam presji, ani nic mnie, że tak powiem, nie goni. Czujemy się troszeczkę jak w ogóle byśmy byli tutaj sami, a nie na żadnych zawodach. Przyjechaliśmy tu zrelaksować się, odpocząć w gronie rodzinnym. No i co? No i z tego powodu jestem mega szczęśliwy, bo fajnie, fajnie spędzamy czas, słuchamy sobie muzyczki, jajeczniczkę, mamy bardzo dobre jedzenie, bo małżonka ze mną pojechała, więc dba o to, żebyśmy byli najedzeni i damską ręką mieli zrobione to jedzenie. No i co? No i słuchajcie, dobra, no to jeszcze pokażę wam, jak mniej więcej zrywamy te zestawy, jak to robimy, jak to robimy i, i, i później mam nadzieję, że spotkamy się chociaż przy tej jednej honorowej, metrowej chociaż rybce gdzieś tam złapanej werta. A jak się nie uda, no trudno, nie zawsze się wędkując złowi jakąś rybę, nie zawsze się udaje, więc, więc, więc takie jest życie.
No i dobra. Już dwa zestawy mamy ściągnięte. Teraz bierzemy kolejny. Kolejny zestaw. Idziemy z nim na łódkę, bo mamy tam wzdłuż tej przykosy wywiezione te zestawy. E, jak widzicie, jakbym tu ściągał z brzegu, to byłby problem ze względu na to, że pewnie w zaczepy bym powchodził, a tak to mam tutaj czystą sytuację. Skręcam trochę kabok, daję wędzisko do, do dołu, tak jak widzicie. Można sobie przytrzymać, żeby hamulec nie zadziałał. I takim energicznym ruchem zrywamy zrywkę i ściągamy żywca. No fale są niesamowite, zresztą myślę, że widzicie to. Nie jesteśmy na jeziorze, jak już mówiłem, jesteśmy na Wiśle. Płock jest specyficznym odcinkiem rzeki Wisła. Jest tutaj ogrom tej wody, ale też jest dużo łach z piachu, dużo przykos i to kamiennych, więc trzeba mega uważać, żeby gdzieś tam e, silnikiem nie przywalić, żeby coś się nie wydarzyło. E, ale woda tu jest naprawdę, powierzchnia tej wody jest olbrzymia. Zobaczymy, coś za lekko mi idzie, nie wiem, chyba żywca zerwałem.
Nie, idę do
Nie, idzie żywiec, jest. Słuchajcie, no nie ma, nie ma suma, ale, ale jest karpik. Trzeba zostać karpiarzem i tyle. Żona mi już to dawno mówiła, żebym został karpiarzem. Dziewczyna karpie uwielbia, to karpiki sobie jadła, a nie jakieś sumy. Tu stolik. Chronione jest wszystko. I tutaj niestety musieliśmy w namiocie przygotować jedzonko. No bo niestety, ale wieje. Rzekłbym nawet piździ. Strasznie. Łóżeczka w namiocie się, widzicie, pełnowymiarowe łóżka. Trzy mieszką, mieszczą po bokach. No i tu zostaje nam takie miejsce jeszcze na techniczne tematy. Pozamykane są tutaj wszystkie boki, ze względu na to, żeby dało się gotować. No i tu cały nasz mandżur. Stoliczek, tu sobie siedzimy, relaksujemy się. Mm. A tutaj akurat teraz kuchcimy, żeby, żeby dało się to w ogóle usmażyć. To jest taki wiatr. Chociaż kuchenka, powiem wam, petarda. No tu macie taki, w ten sposób się to jara. Nie jest to taki ogień, który właśnie gaśnie, ale mimo wszystko strasznie na takim wietrze wolno nam się to robi, dlatego schowałem się do namiotu. No i robimy jajeczniczkę z cebulką, kiełbaską, coś pysznego.
No i jedzonko gotowe. Właśnie szamamy. Smacznego wszystkim. Dzień dobry, witamy na wyprawie. Patrzcie się. Tak jest dobrze mieć swoją wspaniałą kobietę przy sobie, bo, bo takie pyszne jedzonko się je. Wszystko poukładane. Patrzcie się, co tu się dzieje. No pogoda jest masakra. No ale nic, zaraz wypływamy, będziemy próbować coś jeszcze uszczelić. Zjemy sobie. Wypiliśmy pyszną kawkę z rana. No i ciśniemy na wyprawę. Jasny chuj. To był sum na sto procent. Jest dalej. No i takie klimaty. Masakra. Wszystko mokre. Tak się to wędkuje. Jakaś tragedia. Cały przemoczony, zmarznięty. Ja pierdolę. Niech to chuj. Chuja z tego będzie. No nic.
Nie jest lekko, ale to, to już jest masakra. Tutaj niestety na zawodach nie udało się złowić nic, czyli wracamy na tarczy. Dobra, zobaczcie jeszcze, jak to wszystko wygląda. Naprawdę jest tak wiatr zimny, jest tak beznadziejna pogoda, że po prostu odechciewam się wszystkiego. Wszystko mamy mokre, trzeba to poskładać. No, tragedia. No. Ale nic, nie pierwszy, nie ostatni raz. Dobra, słuchajcie, zwijam mandżur. Później jeszcze coś nagram, jak wszystko zwiniemy, żebyście zobaczyli, jak załadowaną mamy łódkę. Oczywiście naraz się nie zabierzemy, więc trzeba będzie dwa razy płynąć. Jeszcze musimy po przyczepę lecieć autem, ze względu na to, że nie będziemy wracać tam do Duninowa łódką, bo szkoda czasu i paliwa, tak naprawdę bak spaliliśmy tutaj płynąc w tą stronę, więc jest to bez sensu. Więc skoczymy po przyczepę. Auto mamy tutaj niedaleko i podjedziemy tutaj na slip, który jest powiedzmy tam kilometr stąd i będzie to dużo lepsze rozwiązanie. Dobra, składam cały mandżur. No i co? No i widzimy się jeszcze później. Jeszcze zobaczcie sobie, jak ten nasz obóz wygląda. Wszystko mokre. Wiatr wieje niesamowity. Jest tak cholernie zimno, że nawet sobie nie wyobrażacie. Normalnie jakby był, nie wiem, końcówka września, początek października. Takie mam wrażenie. Jeszcze to wszystko jest mokre, zimne. A. Dobra, nie ma co narzekać, trzeba się brać do roboty. Dobra, słuchajcie, e, pokażę wam jeszcze, mamy już złożony mandżur. Pakujemy się na dwa razy na łódkę. Nie wiem, jak to zrobimy. E, jest przerwa, zresztą zobaczcie sobie sami. Wszystko, no słuchajcie, to jest łódka czterysta, więc będzie bardzo ciężko. Jest olbrzymi wiatr, duża fala. E, mamy dużo mandżuru, więc będziemy bardzo długo obciążeni. Pokażę wam jeszcze mandżur. Sylwia się spisała bardzo. Słuchajcie, mandżur. Tutaj macie, widzicie, ile tego jest. Mamy, no, na bogato poszliśmy, więc, więc jest tego dużo. Łódeczka Pakujemy to wszystko i myślę, że zobaczymy się jeszcze. Nie wiem, czy nam się, powiem szczerze, uda. Mamy dziesiąta czterdzieści. Raczej nierealne, że zdążymy na zakończenie Catfish Cup Poland, więc pewnie już nie nagramy tam nic. Nie wiem do końca, kto wygrał, jeszcze nawet nie sprawdzałem na Facebooku. Podeszliśmy do tego czysto e, rekreacyjnie, to znaczy e, spędziliśmy po prostu miło czas. Nie udało się nic złowić. Nie płaczę z tego powodu, nie jestem załamany. No czasami tak w wędkarstwie bywa, że, że nie zawsze uda się złowić rybkę. Zrobiłem, uważam, wszystko, co e, mogłem zrobić na tym odcinku rzeki, w tym miejscu, na tej stacji. No była wytypowana może nie najgorzej, ale e, wczoraj jak popływaliśmy, tam mówiłem wam wcześniej, no znalazłem lepsze miejsca, ale nie miałem zmapowanej tej, e, tej rzeki, tego odcinka, więc nie wiedziałem tak naprawdę, gdzie są dołki, co i jak. Plan miałem. Myślę, że też ze względu na to, że we Francji bardzo się to sprawdza, e, jak wędkujemy, czyli na wyspie, e, na łachach, na, na jakichś przykosach stawiać te zestawy. No niestety tutaj się to nie sprawdziło, e, pogoda nas nie rozpieszcza, warunki się zmieniają strasznie. Ale zrobiłem wszystko, co mogłem zrobić. Uważam, że może się lepiej dało. Zobaczymy, my nie jestem zawodowcem, tylko amatorem, <laughs> powiedzmy sobie szczerze, więc bawię się tym wędkarstwem i tyle. Więc zobaczymy się jeszcze później, wam pokażę, jak będziemy slipować łódkę i, i no i co? No i walczymy, trzymajcie kciuki, żeby udało nam się przepłynąć, bo jest mega, mega ciężko. No i dobra, słuchajcie, znowu się z wami łączę. Pokażę jeszcze cały już mandżur, wszystko zniknęło. Udało nam się na jeden raz zapakować. Trochę, trochę jest e, hardkorowo, ale myślę, że dopłyniemy. No jest duża fala, ale mamy trochę tak jakby mniej ciężaru ze względu na to, że pozbyliśmy się wody, to znaczy mieliśmy w pięciolitrowych baniakach, mieliśmy beczkę z żywcem pełną wody. Trochę jedzenia nam też ubyło, więc, więc myślę, że damy radę. Będzie ciężko, ale powolutku, pomalutku, taś, taś, dojedziemy na slip. I na slipie się widzimy. I co? No i do zobaczyska. Ludi, jak było?
Super było.
Super, no. Widzicie, wspaniała żona, wyrozumiała, bo naprawdę nie każdego stać na to, żeby w takim e, hardkorowych warunkach spędzać czas, e, ale, ale było mega. No i żegnamy wyspę, odpływamy. Jest duża fala. Tangiri daje, daje Tangiri radę. Uuu, lecimy czterysetką, więc szału nie ma, słuchajcie. No. Mandżur jest, Sylwia najważniejsza.
Żona jest, żona jest.
Tak, żona najważniejsza, więc siedzi w miarę wygodnie. No i tyle, no i płyniemy powolutku. Widzicie, no fale są dosyć duże, ale fajnie się rozbijają o łódkę. Gdzieś tam może trochę wody nam naleci. Pompa zęzłowa jest, więc damy sobie radę. I tyle, powoli do przodu. No, widzicie, i to jest Wisła, żeby była jasność. A wygląda to jak jezioro.
Nasza miejscówka. Tu mieliśmy właśnie te zestawy poukładane wzdłuż tej przykosy i tyle. No i dobra, jeszcze nagrywka z wyciągania łódki. Powiem wam, że na pewno cztery koła robi robotę. Mandżur jest go sporo. Naprawdę wygląda to masakrycznie, ale udało się dopłynąć, wyciągnąć łódkę. No i wracamy na tarczy, ale szczęśliwi, wypoczęci psychicznie. Fajnie było. Wracamy do domu i ciśniemy na kolejne, kolejne przygody wędkarskie. Cody, pomachaj jeszcze. No, małżonka zadowolona.
Jeszcze raz dziękuję ja osobiście i w imieniu wszystkich organizatorów, sędziów i partnerów za to, że byliście z nami.
No i dobra, jak widzieliście, pierwsza nagroda odebrana. Gratulacje dla chłopaków. Pokazali klasę. I tyle. Spadamy. Tutaj jeszcze zobaczycie jednego ze ściemniaczy, taki profesor wędkarstwa, następny. Tu same profesory, no.
Tak. Ale ja przepraszam, ja podpowiedziałem, jak macie łowić, ale że tak nie łowiliście, to nic nie złowiliście.
No widzicie, tak, takie właśnie są profesory tutaj. Jak nie Paweł, to Tomek. <laughs> Wszyscy podpowiadają, no i dupa. Nie no, słuchajcie, poważnie, chłopaki też złowili. Które miejsce?
D- Dwie rybki, chyba siódme albo szóste.
No, no ale jest, jest, prawie na podium, prawie na podium, no.
To zawsze coś.
My jak zwykle w dupie. Dobra, żegnamy się, widzimy się może w przyszłym roku.
W Kędzierzynie, w Kędzierzynie Koźlu.
Nie może, tylko na pewno.
No tylko na pewno, właśnie. No to widzimy się w przyszłym roku. E, wtedy pokażemy klasę na pewno. E, a w międzyczasie będą inne wypady. Mam wiele, wiele fajnych pomysłów na, na wyjazdy, na wędkowanie, więc zobaczycie, będziemy się widzieć w kolejnych odcinkach. Oczywiście jak wam się podoba, pamiętajcie, łapka do góry, subskrybujcie kanał. E, no i do zobaczenia, trzymajcie się, na razie, hej. Żono, co jeszcze powiesz na koniec?
Nie lubię go.
A ja ją lubię.
<laughs> No widzicie, tak, tak powstaje miłość.
Denerwować.
Five minutes later.
Słuchajcie, mały, ma, małe sprostowanie jeszcze, bo tutaj się kłócą, więc słuchaj.
Już
Bardzo lubię tego pana.
dogadali.
Uwielbiam go. Dogadaliśmy się, dałam się sprzedać za voucher.
<laughs>
O miłość trzeba dbać. <laughs>
Tak. <laughs> Dobra, to trzymajcie się jeszcze raz. Hej.
Pa.